Siemanderko, z tej strony oczywiście Kawa, ja was witam w nowym odcinku. Dzisiaj sobie znowu pooceniamy gildię, tak. No i jeżeli wam się uda dobić pod tym odcinkiem 150 łapek w górę, no to losujemy w następnym odcinku 3 EVIPy na 30 dni. A w tym odcineczku EVIPa na 30 dni wygrywa Kuba Podgrudny. EVIP 30 dni ląduje do tego gracza. Ocenimy sobie dzisiaj około 6 gildii, no to co, zaczynajmy! Dobra, jesteśmy na terenie pierwszej gildii, jest to gildia Beko. Tak się prezentuje gildia, no i co, tutaj jakaś beczka w sumie, fosa jest wykopana, beczek chyba tutaj na terenie tej gildii nie ma, żółwika, no ciekawe to, że po prostu ta gildia w ogóle tutaj żółwika nie ma, zobaczcie, tu jest tylko sam kobel, tu w sumie tutaj to fajnie wygląda, czyli jednak coś tutaj będzie robione, tu chyba wydaje mi się, że będzie żółwik, tutaj zejście na dół już mają fajnie przygotowane, teren, no w sumie teren chyba jeszcze nie jest wyrównany tutaj, no nie wiem, czy oni po prostu będą równali to wszystko do tej kratki, czy po prostu zostaną przy tej kratce, co tutaj mają ten cały teren. W sumie jakieś obniżenie tutaj też byłoby dość spoko, tutaj jakieś takie schody byłyby, w sumie fajnie by to wyglądało wszystko. Zobaczcie, gildia na pewno tutaj miała jakieś wbitki. Chyba nie mają powiększonego terenu. Albo w sumie mają. Tak, w sumie teren mają tutaj powiększony. Ten teren chyba musiał nie być tutaj powiększony i dlatego po prostu ktoś do nich strzelał. Dobra, chodźmy na dół, chodźmy na dół. Zobaczymy, jak ta gildia się oczywiście prezentuje tutaj na dole. Dobra, tu mamy jakieś skrzyneczki, jakieś itemy też się tutaj znajdują. Piecyki, dobra, tu jest jakieś pomieszczenie. Wow, nie no, tego się po prostu nie spodziewałem. Tutaj w ogóle mają jakieś takie pomieszczenie. No ciekawe, czy tutaj to jakoś wszystko zaplanują, czy po prostu to tutaj zabudują. No nie wiem, zobaczymy, ale zobaczcie, tutaj postanowili podnieść teren swojej gildii. No ciekawe czemu, zobaczcie, żółwik był wtedy tutaj, no nie wiem po prostu dlaczego oni tak to zrobili, no jak tutaj było wszystko już zbudowane. Dobra, lecimy na dół, zobaczymy jeszcze, co ta gildia ma ciekawego na dole. W sumie tutaj zabezpieczenia powinni dać więcej tych troszeczkę stołniareczek, no żeby po prostu tak szybko się do tej gildii nie dało tutaj wbić. Tutaj zabezpieczenia naprawdę spoko, spoczko, spoczko. Dobra, jesteśmy w jakim pierwszym pokoiku. W pierwszym pokoiku w sumie chyba tutaj są jakieś przygotowania na kopanie, tak. Chyba stoniareczka tutaj jakaś się znajduje, okej, spoczko. Tutaj mamy jakieś itemki. Tutaj są jakieś itemki w ogóle porozkładane. Dobra, przejdziemy może sobie do jakiegoś drugiego pokoju.
Dobra, tutaj jest jakiś drugi pokój, w sumie też tylko tutaj mają pomieszczenie na kopanie. Dobra, czyli została jeszcze tutaj jedna strona, bodajże chyba ta, tak, tutaj jeszcze zobaczymy, co tutaj się będzie fajnego. Wydaje mi się, że chyba to samo. To samo, czyli pokój tutaj jest jakiś gotowy, oczywiście na kopanko, tu tak samo. Tutaj w ogóle coś sobie przekopali, okej, spoczko, spoczko to wygląda naprawdę spoko. Myślę, gdzie by nim zostawić tutaj oczywiście skrzynkę. Myślę, że chyba w tym miejscu. Czekajcie, bo tu jest w ogóle jakieś przejście. Aha, dobra, wiecie co, zostawimy nim tutaj, po prostu tu nim to zniszczymy, na pewno nikt się tutaj nie obrazi. Dobra, damy nim tak w okolicach, wydaje mi się, że tak z 20 premek to będzie spoczko. Dołożymy nim też jeszcze klucze, tak z 10. Otworzymy skrzynię, włożymy nim to oczywiście tutaj do skrzyni, zaremontujemy obsem, żeby nikt nim tutaj tego nie otworzył. No i co? Damy tutaj podpisik. Ja tą gildię oceniam na takie mocne 7,5 na 10, bo naprawdę gildia bardzo fajnie się tutaj prezentowała, a my widzimy się już przy kolejnej. Dobra, znajdujemy się już na drugiej gildii, jest to oczywiście gildia Kres. Zobaczcie, ta gildia prezentuje się o wiele lepiej, dlatego po prostu, że ta gildia jest tutaj bardziej rozbudowana. Zobaczcie, co oni tutaj takiego fajnego stworzyli. Na pewno mają tutaj obniżenie terenu, czyli możliwe, że po prostu ta gildia Beko będzie się prezentowała coś w sumie ala tej gildii. Tutaj mają co? Tutaj w ogóle mają taką szkło, czyli tutaj jest jakaś taka powiedzmy bariera ze szkła. Naprawdę fajnie się to prezentuje, zobaczcie, fosa w ogóle wyłożona guzikami, żeby w ogóle się nie dało tutaj zbugować klockami. Naprawdę kuboid bardzo fajnie wygląda, zobaczcie, gildia posiada beacona. No naprawdę spoczko, spoczko to wygląda. Interesuje mnie jeszcze tutaj, co oni tutaj mają. Aha, czyli tu jest jakieś zejście. Dobra, okej, fajnie. I jeszcze tutaj bym chciał zobaczyć, co oni tutaj jeszcze takiego ciekawego mają, bo ten żółwik naprawdę jest tutaj dość wysoki. No nie wiem dlaczego aż taki wysoki. Aha, w sumie możliwe dlatego, że po prostu tutaj jeżeli mają jakąś wbitkę do żółwika, no to potem na przykład starają się szybko tam zorać na te wyższe po prostu piętra, żeby ich nikt nie bił i tak dalej. W sumie jeszcze jakby sobie tam postawili Ender Chest, byłoby to dość, dość spoczko. Dobra, my lecimy na sam dół, zobaczymy, czekajcie, bo tutaj w ogóle coś mają zniszczone. Zobaczymy, jak ta gildia się jeszcze prezentuje też na dole, bo naprawdę u góry wyglądało to naprawdę cud miód. Dobra, jesteśmy na dole, tu są jakieś chyba dwa pokoiki. Ten pokój nie jest w ogóle jeszcze tutaj skończony. Tutaj też, tutaj jest jakiś pokój, ale zobaczcie, w pokoju gościu ma beacona. Nie no, fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, mamy dwa pokoje, pójdziemy może w sumie do pierwszego prawego pokoju. Jest to oczywiście nick Romixon, Romixon. Dobra, idziemy do pokoju Romixona.
Dobra, tak się prezentuje tutaj pokój Romixona. Zobaczcie, jakieś skrzynki tutaj są, piecyki tak samo, niektóre skrzynki są tutaj zablokowane oczywiście tutaj stoniarkami, więc naprawdę też wielki plus dla tego gościa. No i co, tutaj mamy jakieś stoniareczki, tu się coś kopie, ok, itemy są przechwytywane oczywiście przez hopery, a to wszystko ląduje tam na sam dół. Dobra, idziemy jeszcze zobaczyć, jak się prezentuje oczywiście pokój tutaj Bale 1280. Dobra, czyli ten pokój jest taki według mnie bardziej zorganizowany. Zobaczcie, enchancing tutaj jest na środku pokoiku. Tutaj w ogóle nie wiem, co to było. Chyba stoniareczka jakaś, nie wiem w ogóle, do czego ta stoniareczka jest tutaj położona. No ale dobra, tu możliwe, że po prostu były to jakieś skrzynki. Każda skrzynka też jest tutaj zabezpieczona. Zobaczcie w ogóle, ile obsydianu. No i tutaj też, jak już myślałem, oczywiście jest tutaj rozłożona ta stoniareczka. Dobra, wiecie co? Zostawimy nim skrzynkę. Zostawimy nim skrzynkę, wydaje mi się, że w tym miejscu nim położymy skrzynię. Damy nim tak z 30 premium case'ów, dołożymy nim też jeszcze z 15 kluczy. Włożymy nim to tutaj do skrzyni, zamkniemy tą skrzynię oczywiście, pyk, obsydian, tutaj damy jeszcze tabliczkę. Ja tą gildię oceniam naprawdę na 8,5 na 10, bo naprawdę gildia się bardzo fajnie tutaj prezentowała. Dobra, a my się znajdujemy już na kolejnej gildii. Jest to gildia OMG. Zobaczcie, jak ona się w ogóle tutaj prezentuje. No, żółwik tutaj jest zbudowany z takich kilku rodzajów bloków. Zobaczcie, znajduje się tutaj dirt, mamy też w ogóle tutaj jakiś cobblestone, jakieś tutaj deseczki w ogóle rozstawione. No na pewno gildia tutaj musiała mieć kilkanaście wojen. Drzewkarka też w ogóle jest zbudowana w ogóle tutaj z cobblestone'a. No nie są tu w ogóle postawione też te schody. W sumie taka zwykła, tylko taka z cobblestone'a, powiedzmy bloków cobblestone'owych. No i co? Tutaj w ogóle jest jakaś jedna beczka zrobiona. No taka beczka to można, wiecie, kilka kopaczy fosy tutaj rozstawić. No i taka beczka już jest praktycznie zrobiona. No żółwik tutaj też taki, powiedzmy, troszeczkę po kilku przejściach. Na pewno po kilku przejściach tutaj musiał być bombardowany na pewno z TNT. No i co, lecimy do środka. Zobaczcie, w ogóle ktoś w tej gildii jest, tutaj Krzysiek Cube, bo zobaczcie, w ogóle on tutaj coś jeszcze buduje. Coś tutaj oczywiście ten gracz buduje, tu chyba będą jakieś wyjścia w ogóle robione. No a tutaj nie wiem, czy szkło zostanie rozstawione, czy co. No Krzysiu na pewno to zbuduje, zobaczymy, jak ta gildia się też, nie wiem, zaprezentuje w następnym odcinku. A my lecimy na dół i zobaczymy, jak ta gildia prezentuje się tutaj na dole. Powiem, że zabezpieczenia naprawdę dość spoko, bo nie dość, że tutaj jest rozstawiona oczywiście stoniarki, no to też jest tutaj rozlana woda. No i co, jesteśmy na dole. Tak mi się wydaje, że to jest oczywiście tutaj dół gildii. No te biomy są zrobione naprawdę takie mini biomy.
Naprawdę tak minimalistycznie, zobaczcie, no kilka kratek, no ale naprawdę taki gust tutaj designu zawsze taki odrobinka, szczypta takiego designiku znajduje się w tej gildii. Dobra, my zobaczymy jeszcze, co ta gildia ma na dole, bo tutaj jest jakieś dodatkowe przejście. Okej, czyli tutaj mają stoniareczkę, zobaczcie, tak się prezentuje stoniareczka. No ciekawe, jak oni tutaj kopią, czy po prostu tak sobie kopią, czy ktoś sobie tutaj stanie i sobie kopie. No nie wiem, nie wiem, ale wydaje mi się, że po prostu tak. Tutaj są piecyki, tutaj mamy w ogóle jeszcze jakieś przejście, no ciekawe, dokąd to przejście. Wow, tutaj jeszcze mają jakieś dolne pomieszczenie, nie no, spoczko, naprawdę spoczko to wygląda, swój magazyn jakiś jest. Zobaczcie, kolejne przejście w dół. Nie no, naprawdę ta gildia tutaj prezentuje się bardzo fajnie. Tutaj taki styl oczywiście z drewna, tam mieli troszeczkę z takiego kamienia. Nie no, naprawdę gildia tutaj fajnie się prezentuje. Oj, tutaj coś, jakieś chyba przejścia, nim coś nie wyszło. No ale to nic, to nic. Tam jak ktoś sobie coś podskoczy czy coś, to fajnie też wygląda. Dobra, zostawimy nim oczywiście tej premki. No w sumie dół naprawdę bardzo fajnie się prezentował. Mega, mega się prezentował tutaj dół. No góra troszeczkę słabiej, no ale jak wiecie, zawsze jakieś klepotanki, jakieś TNT tam zostanie rzucone, no i potem ta góra jest troszeczkę zgrifowana. My nim tutaj zostawimy 10 premium case'ów i 10 kluczy, a ocenka dla tej gildii będzie takie mocne 7 na 10, bo naprawdę ten dół tutaj się bardzo fajnie prezentował. Przyznajcie nawet sami tutaj rację, że naprawdę ten dół fajnie się prezentował. No i co, my lecimy oczywiście do następnej gildii, a z tą gildią OMG się żegnamy. Dobra, jesteśmy na terenie gildii Sexy. Zobaczcie, jak ta gildia się w ogóle tutaj prezentuje. Zobaczcie, ile oni tutaj mają sand farmerów i boy farmerów rozłożonych. Praktycznie kuboid chyba zrobiony już na 100%. W sumie tutaj chyba coś jeszcze będzie budowane, z tego co mi się wydaje. Zobaczcie, jakaś drzewkarka tutaj jest budowana. Taka mini. Ten teren jest tutaj naprawdę bardzo fajnie wyrównany. Zobaczcie, tu w ogóle nim się tworzy jakaś taka budowla. No, powiem, że taka budowla dość nietypowa, w sumie z stone bricka. Ciekawe, czy tu jakiś obsydian się zbuduje. W sumie, no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy wszystko. Tutaj ta strona chyba dopiero co się powoli równa. Zobaczymy jeszcze, jak się ta strona prezentuje. W sumie, o, ta tutaj chyba będą mieli najgorzej i najwięcej do roboty. No i tutaj, w sumie tutaj też aż tak dużo pracy nie będzie. Dobra, tutaj jak widzę, każda strona jest oczywiście podzielona na inny kolor. Beacon się świeci, więc naprawdę dość spoczko. Dobra, lecimy na dół, lecimy na dół. W sumie chyba tutaj będziemy musieli przejść na Game Mode 2, no bo inaczej się nie przedostaniemy w dół. O, tutaj już chyba mi się wydaje, jakoś się przedostaniemy. Tutaj jest jakieś przejście. Aha, czyli dolne przejście jest tutaj, a tutaj u góry oczywiście mają tylko taki jakiś, powiedzmy, Taką bazę, taką mini bazę, że po prostu ktoś się zawsze może na tym wyższym piętrze tam schować. Wow, nie no, tego się po prostu nie spodziewałem, że jeden klocek i jesteśmy praktycznie na dole. Zobaczcie, każdy chyba ma tutaj jakiś zbudowany swój domek. No tutaj chyba ktoś dopiero buduje swój domek, tutaj ktoś ma już zbudowany, zobaczcie, pyk, wejście, jakaś fontanna się w ogóle tutaj znajduje. Tutaj naprawdę ten domek bardzo taki kolorystyczny jest, naprawdę fajnie to wygląda. Dobra, tutaj jakieś skrzynki w ogóle, ktoś tu chyba musiał otwierać premium case'y, bo zobaczcie, ile tych skrzynek tam było. Nie no, naprawdę ta gildia tutaj, Dziki Miki, Dziki Karp. Dobra, jesteśmy w pokoju Dziki Miki, Dziki Karp. No taki pokój troszeczkę dość straszny, no naprawdę. Tutaj w ogóle mają jakąś taką stoniareczkę też zbudowaną. Dobra, lecimy jeszcze zobaczyć, co oni tutaj mają w tym ostatnim domku. No bo ten domek tutaj taki jest troszeczkę zbudowany, w sumie powiedzmy taki jeden z lepszych tych domków. Dobra, tu w ogóle coś mają pozamykane, jakieś skrzynie, czyli na pewno oni tutaj musieli sobie otwierać premium case'y, no bo zobaczcie, ile tych narzędzi tutaj, tych łuków po prostu mają. Dobra, wbijamy do jednych, chyba jeden z lepszych domków. Dobra, tutaj w ogóle zobaczcie, mają jakieś sety rozłożone. Dobra, co oni tutaj jeszcze mają? Tutaj na pewno mają jakąś stoniareczkę. Tu sobie ktoś kopie na awko, oczywiście pozdrawiamy Mariana Kostka. No i co? Co tutaj by jeszcze były? Tutaj w ogóle jest jakaś skrzynia, okej, dobra. Dobra, czyżby to już było wszystko w tej gildii? Wydaje mi się, że chyba tak. No nie wiem, czy tutaj jeszcze coś na dole mają. Nie, zobaczcie, w ogóle mają tutaj jeszcze coś na dole. Tutaj jakieś zejście, w ogóle ukryte skrzynie. O ja! Dobra, tutaj też w ogóle jakieś jeszcze pomieszczenia do kopania mają. No ale chyba postanowili się przenieść wyżej. Piętro wyżej postanowili się przenieść, a te piętra w ogóle tutaj opuścili. Zobaczcie, tu w ogóle mieli wbite do gildii tyle bojek zabezpieczonych, a gildia tutaj miała wbite. Dobra, zostawimy nim tutaj jakieś premium case'iki, bo naprawdę ta gildia musiała się tutaj nastarać, żeby w ogóle taki poziom tutaj zabezpieczeń osiągnąć. Dobra, skrzynię zostawimy nim w tym miejscu. Wydaje mi się, że damy nim tak w okolicach 50, w sumie 40 premium case'ów. No i dołożymy nim też z 25 kluczyków. Dobra, schowamy im to do skrzyni, pyk. Zamkniemy to obsydianem, no i jeszcze też damy ocenkę. Ja tą gildię oceniam na takie mocne 9 na 10, a my widzimy się przy kolejnej gildii. Dobra, a my się już znajdujemy na terenie gildii DDoS. Zobaczcie, jak ta gildia się prezentuje. Naprawdę dość spoko, tak troszeczkę nietypowo. Zobaczcie, tutaj ten teren, który po prostu został wygenerowany, sobie zostawili. No ciekawe, czy to po prostu zostanie zabudowane, czy też nie. No bo tutaj mają takie zejście w dół, zejście w dół, wyjście. Zobaczcie w ogóle, co oni tutaj robią. Tutaj chyba mają jakąś ścianę wokół gildii.
Po prostu mają zrobioną oczywiście. O, co to w ogóle jest? Czyżby tutaj była budowana jakaś taka fosa dość duża wokół gildii? No naprawdę się nie spodziewałem. Zobaczcie, tutaj jeszcze w ogóle. Wow, bo to mają na dwie kratki, okej. Nie mają jeszcze tutaj skończonego. Tutaj też w ogóle coś <laughs> mają takie porobione mini dziury. Tutaj w ogóle mają zrobione to z sand farmerów. Dobra, zostawimy nim na pewno więcej premium case'ów, żeby ta gildia się tutaj dobudowała, no bo jak wiecie, boy farmerami to łatwo i szybciej sobie to zrobią. Zobaczcie, jakieś beczki w ogóle tu mają porobione. Nie no, ta gildia kozacko wygląda, kozacko ta gildia wygląda. Środek też fajnie się prezentuje, drzeweczka tutaj jeszcze muszą sobie wyrąbać. W sumie fosa też jest zrobiona, zobaczcie, tutaj nitki są rozstawione, oczywiście guziki, żeby się nie dało tutaj wydostać. Tutaj jest jakieś zejście w dół, pyk, jesteśmy na dole, pyk, aha, czyli tutaj są takie secret roomy, w których się po prostu można schować. Dobra, lecimy na dół, bo aż mnie ciekawi, jak ta gildia się prezentuje tutaj na dole, bo naprawdę na górze spoczko się prezentuje, dość duży projekt jest tutaj robiony przez tą gildię. Dobra, idziemy na dół. Jesteśmy na dole, dobra, jesteśmy na dole, każdy tutaj chyba ma swoje pomieszczenie do kopania, tak mi się wydaje, tutaj lider KKK, stołniarki Jakubo Ety, tutaj też w ogóle jakiś kolejny pokój Wladziu Sobieski. Dobra, nie no, naprawdę spoczko się to prezentuje, zobaczmy, co oni tutaj jeszcze mają w skrzyniach. Tutaj mają TNT, sety, skrzynka w ogóle Ruski Dziku, skrzynka Ruski Dzikus, a Dzikus, dobra, sorki. Dobra, naprawdę gildia bardzo fajnie się tutaj prezentuje. Ciekawe, czy tutaj jeszcze mają jakieś poukrywane w ogóle sobie pokoiki. Tu jest jakiś pokoik fajny, dobra, okej. No i w sumie też taki dość malutki, fajny kuboid. Po prostu szybciej się po prostu będzie do tego kuboida wbijało. Dobra, zostawimy nim skrzynię. Zostawimy nim skrzynię, wydaje mi się, że chyba w tym miejscu będzie spoczko. Damy nim tak z 30 premek. No, wydaje mi się, że to będzie spoczko dla nich. Tutaj ten projekt też trzeba wspomóc, żeby ten projekt po prostu był zrealizowany. I za to damy nim po prostu 5 kluczyków. Schowamy nim to do skrzyni, pyk, zamkniemy oczywiście tutaj skrzynię obsydianem, pyk. No i postawimy też jeszcze tabliczkę. Ja tą gildię oceniam naprawdę na mocne 7,5 na 10. Zobaczymy po prostu, jak ta gildia się tutaj rozbuduje. Dobra, a my jesteśmy już na ostatnim terenie, czyli to jest już ostatnia gildia oceniana w tym odcinku. Jest to oczywiście gildia J, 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 J. Zobaczcie, w ogóle tutaj była jakaś gildia, chyba została ona podbita, no i taki tutaj żółwik pozostał. Też gildia musiała być fajnie dość zbudowana, ale my nie tą gildię oceniamy, tylko oceniamy tą gildię. Zobaczcie, jak ten kuboid się tutaj fajnie prezentuje. W sumie też bardzo fajny, malutki, taki zgrabniutki kuboid. Naprawdę fajnie się prezentuje, mniejszy, wydaje mi się, że po prostu lepszy, bo trudniej się po prostu do takiej gildii tutaj wbić. Sandfarmery oczywiście są postawione, boy farmery, fosa wykopana, w sumie jeszcze chyba nie jest dokończona w 100%, no bo nie widzę tutaj żadnych guziczków.
Dobra, lecimy w dół, zobaczymy, jak ta gildia się prezentuje na dole. W sumie zabezpieczenia. Popracujcie tutaj nad zabezpieczeniami, no żeby się po prostu tak łatwo tutaj do tej gildii zejść nie dało. No bo zobaczcie, jak tutaj schodzę sobie w dół, w dół, w dół. Jestem praktycznie już na samym dole, no a żadnych zabezpieczeń po prostu tutaj nie ma. Dobra, są jakieś chyba 4 pokoiki. Dobra, chodźmy najpierw może do tego. W sumie tutaj chyba są takie pokoiki dopiero co budowane. Ciekawe, czy tutaj, <laughs> myślałem, że tutaj jest jakieś przejście dalej, no ale cóż, nie ma. Dobra, tutaj w ogóle mają jakiś obsydian, set oczywiście VIPa. Tutaj też w ogóle jakieś chyba te pokoiki nie są jeszcze w 100% zagospodarowane, tylko chyba ten jeden. Zobaczymy jeszcze do tego. Tak, czyli te pokoje są po prostu tak wybudowane, tylko żeby były. Dobra, wiecie co? Zostawimy nim tutaj skrzyneczkę, damy nim tak w okolicach 15 kluczy, no i damy nim też jeszcze z 15 premium case'ów. Schowamy nim to do skrzyni, damy tutaj nim obsydian, pyk, no i jeszcze ocenkę kawa 96 ty. Ja tą gildię oceniam na takie 6,5 na 10, bo naprawdę gildia się spoczko tutaj prezentowała. Kilka jeszcze takich drobnych elementów nim tutaj zostało do budowy. No i co, my się oczywiście widzimy w kolejnym odcineczku. Do zobaczenia. Jeżeli chcesz wygrać EVIPa na 30 dni, zapamiętaj, aby zasubskrybować ten kanał, zostawić lajka, no i pamiętaj znik z twoim komentarzem. A jeżeli dobijecie 150 łapek w górę, co na pewno wam się uda, wylosujemy sobie 3 EVIPy w następnym odcineczku. Yo!